Wrześniu po przyjściu nowego szkoleniowca, natomiast dzisiejszy ten mecz, dzisiejsza ta próba jest niezwykle ważna dla zespołu gości. Zaczęliśmy. Od razu po pierwszych sekundach mocno, bezpardonowo Arion Hoxhallari odciął do składu Ilkay Durmuş i to może być ciekawa akcja Polonii. Durmuş już prawie pole karne. Ilkay Durmuş! Gostomski odbija, czy zdąży Zawistowski? Szybszy Iban Salvador.
Żeby zagrać piłkę momentalnie do przodu i tutaj Polonia naprawdę miała niezłą sytuację do...
Piątek do Terpiłowskiego, Terpiłowski pole karne, Terpiłowski, dobre odegranie, gol! Polonia wychodzi na prowadzenie, Terpiłowski, mówiłeś o tym, czy będzie miał wsparcie Zjawiński, miał najlepsze z możliwych, kapitalna, szybka akcja, zagranie piątka do Terpiłowskiego, a ten daje świetną asystę i goście w 8. minucie wychodzą na prowadzenie. Teraz odpowiada Wisła Płock właśnie tym, co było siłą Polonii w pierwszej fazie tego spotkania, czyli odbiorem Pomorski.
No i to...
Sekulski, dobra akcja, będzie szansa na 1-1 i jest gol! A więc Fabian Hiszpański, 20 minut po tym, jak Polonia wyszła na prowadzenie, mamy wynik w równowadze, 1-1.
No widzieliśmy, jak zmyślnie zwabili na swoją lewą stronę zawodnicy z Płocka, ale niestety ta piłka przegrana dalej spowodowała, że no świetnie z tego 14 metra, no i Lemanowicz tak naprawdę nie miał tutaj, nie miał szans.
Sekulski, Jimenez błyskawicznie ustawił sobie piłkę do wykończenia i pięknie trafił do siatki.
Gdzieś piłkę zagrać dalej, tak się dziwnie obraca do tej swojej lewej, tak dosyć nienaturalnie.
Jimenez, dobre zagranie, Lemanowicz wychodzi, trafiony w głowę Sekulski, ale ta akcja trwa, Jorge Jimenez. Jakiś problem na pewno bramkarza Polonii, ale także mocne wejście po analizie systemu VAR. Damian Kos dyktuje rzut karny dla Wisły Płock. Do tego żółta kartka pokazana Jakubowi Lemanowiczowi. Na mundialu też widzieliśmy.
Pierwsze i na mundialu.
Zobaczmy to zagranie, wychodzi Lemanowicz. No i to jest tak, trafia w piłkę, ale przy tym bardzo mocno uderza Łukasza Sekulskiego. Ciekaw jestem swoją czwartą bramkę w tym meczu Zjawiński. Czy będzie miał czwartą w sezonie Łukasz Sekulski? Już gotowy do wykonania rzutu karnego kapitan Wisły Płock. Sekulski, jest 2-1. Perfekcyjnie wykonany ten rzut karny przez Łukasza Sekulskiego. To goście są na musiku. Doskonale wykonana jedenastka.
Jimenez, Salvador jeszcze na boisku, zobaczmy odegranie, tutaj Jorge Jimenez, Brzozowski, Brzozowski, w stronę Sekulskiego, 3-1! Pięknie, bardzo rytmicznie zagrana akcja przez gospodarzy i Wisła Płock 10 minut po wyjściu na prowadzenie daje sobie dużo komfortu, 3-1.
W najbliższej odległości do bramki Lemanowicza.
Piękna asysta Brzozowskiego, dublet Sekulskiego i jego dorobek bramkowy to 5 trafień w sezonie. Dobrze rozrzucił tę akcję Salvador. Jimenez przytomnie, znakomicie obsłużył Brzozowskiego, a ten świetnym, takim szerokim podaniem znalazł Sekulskiego. Wisła Płock 3, Polonia Warszawa 1.
No nie zdążył tutaj Grudniewski zdecydowanie, żeby tą piłkę, jak widzimy, mają poloniści problem, żeby tą piłkę utrzymać po wybiciu.
I Kun na boisku.
Cały czas w natarciu Wisła Płock.
Brzozowski, Jorge Jimenez! 4-1. Przypomniał o sobie najlepszy strzelec Wisły, szósty gol Hiszpana. Kolejna ładna akcja, no i potwierdza się, że bliżej jednak było Płockiego w tym momencie w starciu z ekipą z Warszawy. Prześledźmy to raz jeszcze. Brzozowski do linii końcowej, wycofanie, a Jimenez bardzo dokładnie w kierunku dalszego słupka podwyższa wynik na 4-1.
No, w klasyczny sposób piłka wycofana do zawodnika nabiegającego. Fantastyczne tutaj uderzenie. No i
Już trudne Zjawińskiego. Widać, że po prostu zabrakło sił. Wisła Płock, Polonia Warszawa 4-1 po świetnej pierwszej wyrównanej połowie. Osłabienie gości po zmianie stron i zasłużone zwycięstwo.